Cześć moi drodzy. Dzisiaj kilka słów na temat najczęściej popełnianych błędów przy pisaniu pracy dyplomowej, pracy licencjackiej. Pozwólcie, że posłużę się tutaj przykładem z mojej dziedziny pracy czy prac, których miałam okazję być ostatnimi czasy promotorem. Na czym to polega? Na czym polegają te najczęściej popełniane błędy? Otóż po pierwsze, kiedy student przychodzi do mnie jako promotora z pomysłem tematu, najczęściej ten temat jest po prostu zbyt szeroki. No i tutaj jeden ze studentów jakiś czas temu zgłosił się do mnie i mówi: chciałbym pisać o piractwie w internecie. No dobrze, ale tutaj trzeba się zastanowić, co rozumiemy po pierwsze przez to piractwo i czego to piractwo ma dotyczyć, bo może dotyczyć na przykład software'u, oprogramowania, może na przykład dotyczyć dóbr kultury, czyli na przykład muzyki czy filmów. Pierwsze sprecyzowanie jest tutaj istotne, bo będziemy się poruszać w trochę innych obszarach. Po drugie, trzeba od razu się zastanowić nad tym, co tak naprawdę nas w tym piractwie w internecie interesuje. Studenci SGH powinni podejść do tego w sposób ekonomiczny, czyli ekonomiczne aspekty, jak to wpływa na przykład na przedsiębiorstwa, jak to wpływa na przykład na całą branżę, co to zmieniło, jakie są skutki takich działań. Musimy też się zastanowić, od której strony to robimy. Czy robimy to od strony konsumenta, czyli ludzi, którzy wymieniają się oprogramowaniem, czy też dobrami kultury w sieci, czy też piszemy to ze strony producentów, tych, którzy dane treści wytwarzają. Więc konkret jest kluczem do sukcesu tutaj i brak tego konkretu pierwszym, najczęstszym błędem. Druga sprawa. Studenci bardzo często zaczynają pisać kompletnie bez researchu, tak? Czyli nie poprzedzają konstruowania całej koncepcji swojej pracy czytaniem na ten temat. No, tak się po prostu nie da, bo skutek najczęściej jest taki, że na szybko bierze student jedną książkę i właściwie na jej podstawie tylko prawie że robiąc kopiuj wklej pisze o danym zagadnieniu. Na tym nie polega pisanie pracy.
Trzeci błąd. Pisanie nie na temat. Bardzo często zapominacie o tym, że chcecie w swojej pracy naukowej, w swojej pracy licencjackiej coś udowodnić, jakąś tezę albo odpowiedzieć na jakieś konkretne pytanie. W związku z tym to pytanie, czy tę tezę cały czas trzeba mieć w głowie albo przed oczami na ścianie. Bo pisanie o czymkolwiek po to tylko, żeby napisać, to nie jest podejście naukowe, to nie jest pisanie w sposób prawidłowy pracy licencjackiej. Czwarta sprawa, czwarty błąd, który bardzo często się powtarza. Stosujecie opis, a nie analizę. Różnica wydaje się dosyć subtelna, ale analiza opiera się na porównaniach, opiera się na łączeniu pewnych wątków, na wybieraniu pewnych aspektów. Tak? W opisie tylko opisujemy pewne zjawiska, ale jeśli piszemy na przykład na temat piractwa i piszemy o piractwie muzyki w internecie, na przykład zaczynając od historii, no to trzeba pokazać, że nie w ogóle jak cała historia przebiegała, ale że już w momencie jakimś konkretnym były pierwsze próby kopiowania nielegalnego na przykład. Tak? I na tym polega analiza, że wybieramy pewne elementy z całego ogromu informacji, jakie mamy do dyspozycji. No i analiza oczywiście również kończy się wnioskiem. I taka jest podstawowa różnica pomiędzy opisem a analizą. I piąta, ostatnia rzecz, jeśli chodzi o najczęściej powtarzające się błędy, to pisanie językiem potocznym, językiem nienaukowym, językiem nieformalnym. Pamiętajmy o tym, praca licencjacka jest pracą naukową. Jeśli więc robimy research, to dobrym pomysłem jest wypisanie sobie podstawowych sformułowań, terminów, jakie w danym obszarze występują i potem używanie właśnie tych terminów. Tak więc po to, żeby napisać bardzo dobrą pracę licencjacką na dobrym poziomie, która zostanie dobrze oceniona i która potem też się przyda, to warto jest o tych błędach najczęściej popełnianych pamiętać, po to właśnie, żeby ich nie popełniać.